Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych tworzy grupę łącznie z Izbą Rozliczeniową, czyli K D P W C C P. Zajmujemy się rozrachunkiem i rozliczeniem transakcji dokonywanych na giełdzie. Przed nami zmiana systemu giełdowego w tym roku. To jest duże wyzwanie techniczne, organizacyjne, ważne, bo będzie nowy system giełdowy, bardziej efektywny i szybszy. Zamiana cyklu rozrachunkowego z T plus dwa na T plus jeden to jest też dla nas wyzwanie technologiczne. No i oczywiście cyberbezpieczeństwo i rozwój usług w tej, w obszarze rejestru rozproszonego, czyli w blockchainie. Myślimy o tym, żeby rozwijać się również w tym kierunku, a więc żeby połączyć tą sferę tradycyjną depozytów z tą sferą rozproszonego rejestru, czy, czyli to, co jest bardzo często kojarzone z, z bitcoinem, z kryptowalutami, ale mówimy tu o narzędziu, jakim jest blockchain. Pracujemy nad tym, mamy taki projekt, jesteśmy bliscy, żeby połączyć ten tradycyjny system rozliczeń i rozrachunku z tym, który na przykład mógłby działać dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu.